No siemano, to znowu ja. A dzisiaj tak chciałem y, wam przedstawić coś, co ostatnio w sumie sobie przypomniałem. No, <laughs> takie coś, co naprawdę pomaga we wszystkim. Pomaga ogólnie jakby. To jest, to jest coś, co wam bardziej pomoże niż ta medytacja, nie? To jest coś, co jest po prostu bardzo, bardzo silne, a jest bardzo, bardzo proste. No i dobra, nie będę już was trzymał w napięciu, to wam powiem. Mianowicie to jest oddychać głęboko, nie? I to tak bardzo głęboko, nie? To wy normalnie pewnie może czasem jakieś głębsze wdechy weźmiecie, nie? Czy coś tam, ale z reguły się bierze takie, wiecie, żeby wystarczyło tlenu na wszystko. I tyle. I teraz jakby, no, oddychajcie głęboko przez chwilę, ja też. I właśnie, i musicie sobie jakby <clears throat> nie, nie trzymajcie w napięciu brzucha, tylko dajcie mu jakby się ruszać, nie? Musicie, to, to daje wam jakby takie silne oddechy, to daje wam jakby pewność siebie i w ogóle, nie? I przeczytam wam jakby, to jest, nauczyłem się z tego tej książki, Droga Prawdziwego Mężczyzny, Davida Deidy, super książka też. Bardzo dużo mnie nauczyła. <clears throat> I przeczytam wam tylko ten jakby, tutaj jest takie, takie krótkie wprowadzenie, to wam przeczytam. Wszyscy mężczyźni mają skłonność do blokowania przodu ciała wzdłuż, wzdłuż linii biegnącej od czubka głowy poprzez język, gardło, splot słoneczny, pępek i genitalia aż do krocza. Fundamentalnym cielesnym kluczem do opanowania świata i kobiet jest utrzymywanie pełnego i otwartego przodu ciała w każdej chwili. Podstawowa metoda polega na głębokim i rozluźnionym oddechu, wciągającym energię w, dół, w dół wzdłuż przodu ciała i, uwalnia, i uwalniającym uwagę od przewrażliwienia na własnym punkcie. Czyli <clears throat> musicie oddychać po prostu bardzo głęboko. No. Czyli mniej więcej tak, nie? Dajcie temu, dajcie, bo obstawiam, że kilka osób, w sensie no pewnie większość z was oddycha przez jakby przez klatkę, nie? Że wasz brzuch się w ogóle nie rusza, jakby, no wiecie, o co chodzi, nie? Że nie używacie brzucha do oddychania i to jest jakby mm, to nie jest najlepsze, co można zrobić, wiadomo, jakby Na początku trzeba zwracać na to uwagę, ale powiem wam tak, ja tak zwracałem na to uwagę przez tydzień, może dwa i to już samo weszło, nie? Że jest jakby nawyk mój. Ja oddycham tak po prostu jakby dziennie, nie? Że brzuch mi się rusza, <laughs> a nie, nie klata. Oczywiście cały czas nie oddycham głęboko, bo wiadomo, ciężko jest się skupić na oddechu dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie? To nie, nie jest to łatwe, ale musicie oddychać głęboko najwięcej, przez najwięcej jakby oddechów, ile się da, nie? No i tyle, nie? I też jak będziecie oddychać przez ten właśnie brzuch, nie? To to jest bardziej jakby, nie wiem, czy to powiedzieć naturalne, bo tak mi się wydaje, że to jest takie bardziej naturalne i po prostu będziecie mieć głębszy głos, będzie wam jakby, będzie wam się lepiej oddychało i wszystko, nie? I też, <clears throat> co jest ciekawe, to jest jakby poprawne, poprawne oddychanie, nie? Że głęboko i przez ten brzuch. I przez to jakby wasz umysł, nie wiem, nie wiem co się wtedy dzieje, ale z samego oddychania prawidłowo stajecie się po prostu o wiele, wiele silniejsi, o wiele bardziej pewni siebie i dostajecie po prostu masę korzyści. Nie ma w tym jakby, nie ma w tym żadnego jakby niczego złego, nie? Po prostu to jest coś, co strasznie jest takie O P. <laughs> Był taki ten w grach, nie wiem, czy na pewno będziecie wiedzieć, o co chodzi, nie? Overpowered, o. Tak chyba to się tłumaczyło, nie wiem, nie pamiętam. Ale jakoś tak. Jest po prostu O P strasznie, używajcie tego, bo to wam naprawdę, jeżeli chodzicie na siłownię, to gwarantuję wam, że jak będziecie to przez tydzień zwracać uwagę na to najbardziej jak możecie, to, to wyciśniecie, nie wiem, w sensie będziecie mieć wyższe maksy o pięć, dziesięć, dwadzieścia kilo, nie wiem, ale będziecie mieć po prostu, bo to wam dodaje siły i wy oddychacie jakby z mocą, nie? Jak oddychacie przez ten brzuch, to oddychacie tak, wiecie, jesteście taki, te, czujecie się jak król. O właśnie, musicie oddychać jak król. Wiecie, jak królowie oddychają w pełni i nie obchodzi ich, że, że wyglądają grubo, jak mają pełny brzuch, nie? Od powietrza. I wy musicie oddychać właśnie jak król. <laughs> No. Także oddychajcie jak król, nie jak, jak jakiś yy, zwykły człowiek. Yy, bo po prostu się to nie opłaca.
No, także dzisiaj tyle. Gwarantuję Wam, że to Wam pomoże. Będziecie silniejsi, pewniejsi siebie, będziecie po prostu lepszymi ludźmi, będziecie bardziej jakby, jakby nie pewni siebie, tylko będziecie obecni bardziej w momencie. To, to, to jest to samo, co robi medytacja, tylko to robi to o pięć razy lepiej, no nie wiem. No. Ale po prostu jest to coś świetnego, co ostatnio przypomniałem sobie i tyle, nie? Chciałem Wam tyle dzisiaj przekazać. Oddychajcie jak król, nie jak zwykły dworzanin. No i w sumie tyle. To siema i cześć. Do następnego.